Cześć, z tej strony Filip. Jestem redaktorem działu technika w magazynie Agro Profil i przy okazji pasjonuję się starą techniką rolniczą. Dzisiaj chciałbym pokazać Wam mój ciągnik. Jest to Ursus C trzysta dwadzieścia osiem z sześćdziesiątego trzeciego roku. Zakupiłem go dwa lata temu z pomocą Emila, który pomógł mi w jego zakupie. Ogólnie temat zakupu dobrze zachowanego starego ciągnika jest bardzo trudny w naszym kraju. Jest bardzo wiele tak zwanych składaków, które posiadają silnik z innego modelu, czy skrzynię, czy most, więc jest bardzo trudno znaleźć ciągnik z jednego kawałka, zwłaszcza z papierami, aby posiadał on homologację normalnie na białą tablicę. Dlatego poszukiwania trwały bodajże ponad, ponad rok czasu spokojnie, aby znaleźć coś w rozsądnych pieniądzach i właśnie aby był z jednego kawałka. No i tu się właśnie trafił jeden, jeden egzemplarz w okolicach Poznania. Szybki telefon do Emila, aby skoczył i obejrzał go i przy okazji zostawił zaliczkę. Na szczęście udało się wszystko sfinalizować. Następnego dnia pojechałem lawetą i sprowadziłem go do siebie. Stan ciągnika był dość agonalny, ale no nie ukrywam, nie, nie dałem za, za niego dużo. Kosztował mnie około dziesięć tysięcy, ale był zarejestrowany i był w całości, jak już mówiłem. Jak wspomniałem, ciągnik jest z sześćdziesiątego trzeciego roku, więc sam początek wypustu modelu dwadzieścia osiem. Nawet na tabliczce jeszcze ma przebite z trzysta dwadzieścia pięć B na trzysta dwadzieścia osiem X. Numer zaczyna się od symboli trzydzieści dwa, więc jest to sam początek modelu dwadzieścia osiem, jaki Ursus wypuszczał. Dlatego zależało mi na tym, żeby był zrobiony tak, jak powinien być, tak jak wyjechał w sześćdziesiątym trzecim roku. Czyli zachowanie wszystkich detali. Oczywiście wszystkich się nie udało, ponieważ są bardzo ciężkie, trudne do, do zdobycia. Przy okazji no, trzeba też mieć Duży zasób gotówki. Ale tak jak się starałem tutaj z moim tatą go zrobić, jest naprawdę zrobiony jak najlepiej się tylko dało, jeżeli chodzi o ten model w tym roczniku. Jak podaje literatura, układ pneumatyczny w tym modelu do numeru bodajże trzydzieści dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć posiadał instalację pneumatyczną starego typu. Czyli butla jest odwrotnie, ma wyjścia z tyłu, w innym miejscu jest regulator ciśnienia oraz posiada inny uchwyt złącza pneumatycznego oraz zawór pneumatyczny, co możecie zobaczyć właśnie teraz na, na przebitkach. Był to dość spory problem, aby to odtworzyć jedynie ze zdjęć, ale udało się. Wszystkie rurki dorabialiśmy własnoręcznie. Tak samo uchwyt do przyłącza pneumatycznego. Wszystko było zrobione od podstaw. Kolejna rzecz, która wyróżnia mojego dwadzieścia osiem, jest taka, że posiada z tyłu małe lampy tylnie, jak posiadał Ursus C czterdzieści pięć z tak zwanymi kloszami mandarynkami. Wiele osób nie zwraca uwagi na to, że takie lampy powinny występować w tym modelu, przy tym numerze i przy tym roczniku. I nawet podczas lotu w Golubiu Dobrzyniu, na którym już byłem ze swoim Ursusem, wiele osób podchodziło i ze zdziwieniem patrzyło na te lampy i wmawiało mi, że nigdy takich nie było montowanych. No ale czy na archiwalnych nagraniach, czy właśnie w literaturze możemy zobaczyć, że takie lampy występowały. Remont zaczął się od mycia całego ciągnika i rozbierania go na części pierwsze. Było to naprawdę wymagające, ponieważ tak gruba warstwa brudu, jaka się na nim znajdowała, to było nie do pomyślenia. Dosłownie spędziłem przy tym dziesiątki godzin, aby go wyczyścić. Zwykła chemia czasami nie pomagała, trzeba było użyć specjalnej chemii bądź wszystko zdzierać szczotkami drucianymi. Naprawdę ciągnik był bardzo za-, zaniedbany. Po tym myciu sukcesywne rozbieranie na części pierwsze. Blok silnika, czy skrzynia biegów, czy most w środku wyczyszczone, pomalowane i zabezpieczone i składane na nowo. Jeżeli chodzi o silnik, jest praktycznie w środku, wszystkie są nowe części. No jest ten plus, że przy tym modelu silnik jest już bardzo podobny jak w Ursusie C trzysta trzydzieści, więc nie ma problemu ze znalezieniem części. No, no jak już wspomniałem o silniku, to może zaczniemy już o kosztach. Mm, tak jak mówiłem, blok był pęknięty.
E, nie chciałem tego bloku ani kleić, ani spawać. Chciałem, aby był w jednym kawałku ten blok, więc zaczęły się poszukiwania bloku. No niestety znalezienie bloku niepękniętego i niespawanego jest dość problematyczne. Dlatego przeglądając internet znalazłem e, jeden zakład, który specjalizuje się w naprawie właśnie pękniętych bloków. Naprawiają je metodą Metalock, czyli szyją takimi specjalnymi zszywkami, które następnie są szlifowane i nie widać tego pęknięcia. No to był ten problem, że ta ścianka e, była już tak cienka, że to zszycie by nic nie dało i blok by na nowo pękł po pewnym czasie, więc pan, który zajmował się naprawą tego bloku, wyrwał dość spory kawałek, co będziecie mogli zobaczyć na zdjęciach, właśnie jak to wyglądało. Wyrwał dość spory kawałek tego bloku i wszystko odtwarzał z żeliwa, czyli wyszlifował miejsce pod tabliczkę oraz miejsce, gdzie nabite są numery i nabił je na nowo. No i teraz tak naprawdę nie widać, gdzie blok był naprawiany. Jeżeli chodzi o koszt takiej naprawy, mówimy tu w granicach około dwa lata temu, tysiąc pięćset złotych, więc jest to niemało. No ale znalezienie bloku w dobrym stanie to też jest koszt około dwóch tysięcy złotych, więc myślę, że warto było poświęcić taką ilość gotówki na naprawę. Jak jesteśmy jeszcze w temacie silnika, no warto również wspomnieć o koszcie regeneracji pompy. Tutaj koszt siedemset złotych. Natomiast jeżeli mówimy o szlifie wału czy planowaniu głowicy, to tutaj koszt w granicach tysiąc sto do tysiąc dwieście złotych. Tak jak mogliście zobaczyć na wcześniejszych przebitkach, podczas zakupu ciągnik ten miał maskę założoną od Ursusa C trzysta trzydzieści. No i tu przechodzimy dalej do kolejnych dużych kosztów podczas remontu, czyli zakup w miarę zdrowej maski. No tutaj mówimy już o kwocie w granicach około dwóch tysięcy złotych. Niektórzy mogą powiedzieć, że przepłaciłem, niektórzy mogą powiedzieć, że była to dobra cena. Dzisiaj na to patrząc, myślę, że trochę przepłaciłem, patrząc w jakim stanie ona była, gdyż kosztowała sporo pracy, aby ją doprowadzić do tego stanu. Maska była wypiaskowana, już posiadała bardzo dużo wżerów. No i niefortunnie moja maska była dość krzywo zgrzana i nie posiadała tego kształtu, jaki powinna mieć ta maska. Więc tutaj, tu akurat maską się zajął mój, mój tata i spędził naprawdę wiele godzin, aby ją do, do takiego stanu doprowadzić. Szpachli nie wiem ile poszło. I nie mówię tu o tym, że jest jej naprawdę nałożona jakoś, jakaś duża ilość, tylko po prostu ta szpachla była nakładana i szlifowana, nakładana i szlifowana i tak cały czas, aż w końcu tata uzyskał ten kształt. E, jak już jesteśmy przy masce, to kolejna, kolejne drogie części, mianowicie lampy. To jest naprawdę ciężki temat, <laughs> jeżeli mówimy o Ursusa trzysta dwadzieścia pięć, trzysta dwadzieścia osiem czy pierwszych trzydziestkach.
Naprawdę tych lamp nie ma. A jak są, to ceny tutaj są już horrendalnie wysokie. No moje kosztowały około trzech tysięcy złotych, więc tak wiem, jest to dużo, <laughs> ale naprawdę warto było, ponieważ lampy są w świetnym stanie, posiadają oryginalne szkła, oryginalne lampy, odbłyśniki posiadają jeszcze metki, no i tak naprawdę bez, bez tych lamp ten ciągnik wyglądałby fatalnie według mnie i całą robotę robią tutaj właśnie te lampy przy tej masce. Na szczęście, jak kupowałem ten ciągnik, posiadał on już oryginalne błotniki od Ursusa trzysta dwadzieścia osiem. No różnica jest zauważalna, mamy tutaj inne wyprofilowanie, inaczej są trochę wzmocnione. No niestety były też w opłakanym stanie, wiele godzin prostowania, tak samo szpachlowania. Na szczęście udało się również znaleźć reparaturki tutaj tych bocznych, bocznych blach, które bez problemu pasowały i udało się to zregenerować. Jak jesteśmy już przy tyle ciągnika, to warto wspomnieć również o takich detalach jak zamontowana przystawka na pas transmisyjny. Tutaj na szczęście udało mi się znaleźć taką u wujka w garażu, która gdzieś walała się po prostu w kącie. Niestety musiała być zregenerowana, ponieważ były oberwane uszy. No ale dzięki temu, że ją znalazłem i dostałem w prezencie, no to zaoszczędziłem około pięćset sześćset złotych. Tak jak wspominałem, Ursusy z pierwszej serii miały inny układ pneumatyczny. I właśnie tutaj posiadały inny uchwyt do przyłącza pneumatycznego oraz zawór odcinający, aby móc bez problemu podłączyć przyczepę. No taki zawór to jest również rzadkość, no mi na szczęście udało się znaleźć nowy, nigdy nie używany, za tak naprawdę śmieszne pieniądze. Jeżeli chodzi o układ napędowy, pochwy były w opłakanym stanie, uszy były poobrywane, całe były skorodowane, były tak zżarte pod podstawami od akumulatorów, że bałem się, że zaraz się <laughs> rozsypią te pochwy, więc trzeba było również znaleźć nowe bądź używane w bardzo dobrym stanie. No i tutaj koszt zakupu nowej pochwy no to jest około tysiąc złotych jedna. No na O L X-ie bądź innych portalach ogłoszeniowych można znaleźć e, używane, ale w dobrym stanie, o, pomyślę o połowę taniej, gdzieś około pięćset złotych jedna pochwa, więc jest to kolejny koszt, który trzeba było ponieść podczas remontu tego ciągnika. Zdaję sobie sprawę, że wielu znawców w temacie powie mi, że wiele części jest nieoryginalnych. I tak zdaję sobie z tego sprawę, ale Tu już naprawdę mówimy o detalach, tak jak prądnica, tak samo kolektor wydechowy, wiem, że powinien być inny, jak i najważniejsza rzecz, chłodnica. No ale tutaj już mówimy o cenach kilka tysięcy złotych za jedną rzecz. Koszt zakupu takiej chłodnicy to około cztery pięć tysięcy, widziałem nawet droższe. I to cztery pięć tysięcy za chłodnicę, która nie jest do końca szczelna. E, ostatnio pojawiły się również takie kolektory wydechowe za tysiąc złotych jeden. Więc to już naprawdę mówimy o takich sumach pieniędzy. Myślę, że nie warto aż tak dużo wydawać na takie rzeczy. No, można oczywiście polować i kupić je okazyjnie, ale tego nie ma. To po prostu było awaryjne i zniknęło podczas, przez te sześćdziesiąt lat. Oglądając e, archiwalne nagrania podczas prezentacji właśnie nowych Ursusów trzysta dwadzieścia osiem z lat sześćdziesiątych, widziałem, że miały zamontowane białe kierownice, więc tu również nie mogło być inaczej. Również sobie wymarzyłem i zachciałem, że musi być ta biała kierownica. E, no i tu się pojawił problem, ponieważ gdy wpisałem biała kierownica Ursus trzysta dwadzieścia pięć trzysta dwadzieścia osiem, to po pierwsze ich nie było, a jak widziałem jakieś archiwalne ogłoszenia, to ceny były w granicach tysiąc pięćset, dwa tysiące, trzy tysiące nawet. Więc już byłem przygotowany na to, że no, takiej kierownicy nie będę miał. E, ja miałem czarną, również taką oryginalną kierownicę dwuramienną tego typu. No ale nie chciałem jej malować, ponieważ no, nie pasowałoby to, a widziałem również takie kierownice na ogłoszeniach, gdzie ludzie wystawiali je po kilkaset złotych, nawet tysiąc, tysiąc pięćset złotych za taką kierownicę. No mi na szczęście udało się znaleźć oryginalną kremową kierownicę. I tu może wielu z Was zaskoczę, ale takie kierownice były montowane również w Warszawach, w Żukach i w Nysach, więc przy odrobinie szczęścia można znaleźć jeszcze taką kierownicę w dość dobrych pieniądzach. Wystarczy przeglądać ogłoszenia na portalach aukcyjnych. No i tu jest właśnie ten, ten problem też, bo aby tak, tak odnowić ciągnik, aby zachować te wszystkie detale i szczegóły, trzeba naprawdę codziennie przeglądać te ogłoszenia, ponieważ e, te aukcje, które się pojawiają, one potrafią zniknąć w przeciągu kilku minut. Jeżeli ktoś również jest tak nastawiony na remont ciągnika i szuka tych części, naprawdę tu jest dosłownie walka o te detale. I tak samo czy oryginalne zegary, czy gałka od gazu, czy przełączniki, to jest naprawdę ciężki temat do dostania w dobrych pieniądzach. Jeżeli chodzi o trójwskaźnik, taki powinien być montowany we wszystkich Ursusach trzysta dwadzieścia osiem. No obecnie przez te dwa lata, kiedy remontowałem swojego Ursusa, widziałem może cztery ogłoszenia z takimi trójwskaźnikami, ale ceny zaczynały się od tysiąca dwustu złotych w górę. A mi na szczęście udało się kupić taki, taki zegar za sto pięćdziesiąt złotych. No niestety nie był sprawny, Ale kiedyś kupiłem trójwskaźnik z trzema kontrolkami, również W Z F O i tak naprawdę wszystko pasowało. Wszystkie podzespoły tego trójwskaźnika pasowały, więc bez problemu dało się go, się go naprawić. No obecnie mało który Ursus dwadzieścia osiem w Polsce, nawet ten wyremontowany, posiada taki zegar. No jest to naprawdę temat aktualnie nie do dostania. Jak jesteśmy już przy desce rozdzielczej, warto również wspomnieć o przełącznikach i o przełączniku i o przycisku od klaksonu. Jeżeli chodzi o przełącznik kierunkowskazów, również ciężki temat. Tutaj wielkie podziękowanie dla kolegi Sławka z Golubia Dobrzynia, który przekazał mi ten przełącznik. Natomiast jeżeli mówimy o przycisku klaksonu, są wystawione na portalach takie przyciski. Ceny to jest około trzysta czterysta złotych za jeden, więc naprawdę niemałe, niemałe pieniądze. Ale jak to było w tamtych czasach, przyciski takie były montowane nie tylko w Ursusie trzysta dwadzieścia osiem czy trzysta dwadzieścia pięć. Ja taki przełącznik znalazłem na ogłoszeniu i sprzedawca twierdził, że był zamontowany w autobusie Autosan. No i tu mi się udało znaleźć za taki przełącznik, taki przycisk za przysłowiową flaszkę. Więc wystarczy przeglądać ogłoszenia i szukać tych okazji. Jeżeli chodzi o instalację elektryczną, jest ona robiona od podstaw. Nie jest to żaden gotowiec, gdzie przewody są grubości włosa, tylko tutaj są naprawdę dość grube przewody, tak jak powinno być. Także instalacja była przeciągnięta i położona samemu, z luźnymi przewodami. Jeżeli chodzi o otuliny, o które naprawdę dużo osób pyta, gdzie są właśnie w kolorze tej kości słoniowej, tak jak to kiedyś było, nigdzie nie można takich dostać w internecie, ale jest jeden człowiek, <laughs> o którym mogliście również usłyszeć u Pawła Rychtera na kanale RetroTraktor, który bez problemu sprowadza takie otuliny i sprzedaje na metry. Z jednym z najczęstszych pytań, jakie usłyszałem na zlocie, czy nawet na Facebooku, gdzie wstawiałem zdjęcia swojego ciągnika, było to pytanie, ile to kosztowało. Szczerze powiedziawszy, nie wiem do końca sam, <laughs> ile mnie to wyniosło, ponieważ w pewnym momencie przestałem liczyć. Ale no, myślę, że zakup ciągnika był, było to około dziesięć tysięcy i myślę, że w sam remont i w te wszystkie detale zostało włożone około trzydzieści, trzydzieści pięć do czterdziestu tysięcy złotych, więc mówimy tu już o łącznej sumie około czterdzieści pięć do pięćdziesięciu tysięcy. Niewielu z Was zapyta, czy warto.
Pewnie nie warto, <laughs> ale nie ma już takich ciągników w Polsce i myślę, że warto jest przywracać im ten dawny blask, aby cieszyły oko na, przez kolejne lata. No. Wiele starszych osób, które podchodziło do mnie na zlocie, było zachwyconych, jak, jak to wygląda, jak, jak, jak ten ciągnik wygląda. Przypominały im się te stare czasy, gdzie oni jeździli takimi ciągnikami. No i te detale. To jest, to jest największa frajda, kiedy ciągnik posiada te wszystkie detale, te lampy, te, te zegary, te przełączniki. To jest naprawdę coś, dlaczego warto było tyle pieniędzy włożyć i tyle czasu poświęcić. No i wspomniałem o tych kosztach remontu oraz zakupu, no ale nie liczę tak naprawdę tutaj godzin pracy, jakie zostały włożone w remont tego ciągnika. Myślę, że remont, ogólnie remont trwał dwa lata z przerwami, no bo nie mówię, że tutaj go robiłem dwa lata cały czas. No, tak naprawdę ten remont mógł trwać pół roku, ale nie mówimy tu o szukaniu tych wszystkich detali. A przy okazji studia i praca zawodowa no, nie pozwalały na, na ciągłe dłubanie przy tym, przy tym ciągniku. Także myślę, że jeżeli mówimy o godzinach, to z jakieś osiemset godzin myślę, że bez problemu zostało poświęcone tutaj przez te dwa lata, może i nawet więcej. No i tutaj szczególne podziękowania dla mojego taty Grzegorza, który naprawdę wiele godzin spędził przy tym ciągniku, aby wyglądał on jak teraz wygląda. Większą część zrobiliśmy razem, ale sporo czasu poświęcił tutaj mój tata Grzegorz, któremu bardzo dziękuję za to, jak, do jakiego stanu on tak naprawdę też doprowadził ten ciągnik, ile on czasu poświęcił na dorabianie tych detali. Za samo to doprowadzanie maski do tej stanu, to jest naprawdę szacunek dla niego. No i tu właśnie ta praca jest bezcenna, ale to była sama przyjemność remontować taki ciągnik i móc mieć jakieś zajęcie przy nim.